Witam Was serdecznie w kolejnym filmie, który poświęcimy domowi siedemdziesiąt metrów na zgłoszenie. To już nie tylko hasło wyborcze naszego rządu kochanego, tylko fakt, który zafunkcjonował w obecnym budownictwie, zafunkcjonował u naszych klientów i w tych budynkach oni już dzisiaj mieszkają. Taki przykład pokażemy Wam dzisiaj. Ten dom będzie niewykończony, będzie w stanie, którym wystarczy wnieść meble, żeby w nim zamieszkać. Podamy tam ceny, podamy informacje na temat legislacji, czym, czym ona się różni od tego tradycyjnego pozwolenia na budowę. Zrobimy krótki wywiad z inwestorem, a cały odcinek poprowadzi Kuba Midel, który ma dużo wspólnego z nieruchomościami, w większości z rynkiem mieszkaniowym, natomiast bardzo e, przygląda się rynkowi domów modułowych, obserwuje go i gdzieś widzi w tym również potencjał. A potencjał jest ogromny, ponieważ domy modułowe stanowią świetną alternatywę zarówno do mieszkania, jak i do inwestycji. Inwestycje takie jak flip na działce z domem, wynajem krótkoterminowy, wynajem długoterminowy, bądź jakiś taki wynajem w kwatery pracownicze również jest możliwy. Byliśmy ostatnio na wielkiej integracji u Kuby Midela w Łodzi. Tam wiele tych tematów poruszyliśmy, przyszło prawie dwa tysiące dwieście osób. Miałem też przyjemność występować na wielkiej scenie i trochę od siebie powiedzieć na temat domów modułowych. Okazuje się, że jesteśmy pierwszymi, którzy o tym bardzo głośno mówią. Dużo mówi się o inwestycjach w mieszkania, wałkuje się do, do znudzenia. Mieliśmy rozmowy przy stoisku nawet tego typu, że tam do końca nie mówią tego, jak naprawdę jest, ale rynek nieruchomości, rynek mieszkań, rynek ten na kredyty trochę w tym momencie zamarł. I ludzie szukają alternatywy do mieszkania, do inwestycji, do funkcjonowania, do, do znalezienia czegoś nowego, bo ile można robić to samo. Dlatego fajnie przykłady naszych domów, inwestycji naszych klientów pokazują, jak można na tym rynku się odnaleźć, nie tylko mieszkając, ale również i inwestując. Dlatego ja Was serdecznie zapraszam na naszą stronę, zapraszam Was do współpracy, a w tym momencie zapraszam Was na odcinek. No i tutaj mamy
No i tu, jakbyśmy mogli poprosić Cię, żebyś chwilę stanął. No to robi wrażenie, moi drodzy.
Możemy chyba jeszcze piłkę sobie podać, prawda? Bo wystarczy tutaj miejsca, żeby pograć.
Ogromny, powiedziałbym, salon.
Prawie trzydzieści metrów kwadratowych.
Chyba więcej.
trzydzieści metrów?
Musisz mi zaufać.
Kurczę, myślałem, że trzydzieści pięć metrów. Zapraszamy Was do środka. Michał, opowiadaj proszę Ciebie, jak macie tutaj rozplanowaną powierzchnię.
To tak, zaczynamy od miejsca na kuchnię. Mamy wyprowadzone przyłącza. Jest tutaj już wstawiona szyba. Będą na górze szafki, na dole szafki blat. Z tego poziomu możemy patrzeć, przygotowując posiłki za okno, na przyrodę. Pojawi się tu stół jadalniany, kanapa, a tam po drugiej stronie będzie pewnie miejsce na szafę z telewizorem.
Miejsce na telewizor i wyjście, to co naprawdę urzeka.
Z, z salonu przez jedne i drugie drzwi balkonowe możemy wyjść na taras.
Bo, tak. Drzwi balkonowe nie są żadną tutaj nowością, jeśli chodzi o porównanie domu i mieszkania.
No,
Natomiast ten widok, zapraszam Was,
wysta- wystawiamy stół, już ten stół stoi i jemy w takich okolicznościach przyrody.
tak jest. To robi, to robi rzeczywiście wrażenie, plus być może jakaś pergola czy zadaszenie tutaj tarasu i mamy bardzo dużą powierzchnię do życia i kontakt z przyrodą.
Tak jest.
Jest późna jesień, a ptaszki ćwierkają, prawda?
A pogoda nam akurat dopisuje i w taką pogodę, czyli mamy w połowę listopada, jesteśmy w stanie w fajnych okolicznościach wyjść na taras i pokorzystać jeszcze z tych okoliczności przyrody dookoła, więc to jest fajne na pewno.
Pogoda dzisiaj lepsza. A jak spadnie deszcz, albo śnieg, albo się ściemni, możemy wrócić do domu.
Słuchaj, na pewno łatwiej jest tutaj wyjść niż z piątego czy dziesiątego piętra na zewnątrz, prawda? Albo na e, balkon.
Zdecydowanie. Zdecydowanie. Oglądaliśmy w poprzednim odcinku dom, który miał trzydzieści pięć metrów powierzchni zabudowy, dwadzieścia osiem gdzieś tej powierzchni użytkowej. Tam nie widziałbym czteroosobowej rodziny. Natomiast to jest chyba dom, gdzie można spokojnie cztery osoby żyć.
Myślę, że jeszcze zajrzyjmy do pokoi, jak one wyglądają i to będzie takie dopełnienie. Odpowiedzcie, dajcie znać w komentarzach, czy rodzina dwa plus dwa znajdzie tutaj swoje miejsce. Ja myślę, że tak.
Bo w tej kwocie, nawet jak mówisz z tarasem trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych, no ciężko będzie już kupić wygodne mieszkanie dla, dla rodziny dwa plus dwa.
Zwłaszcza w takim formacie, w którym wystarczy wstawić meble i zamieszkać, prawda? Bo, bo o tym mówimy, że tutaj jeszcze nie będziemy robili, już nie robimy generalnego remontu, tylko wnosimy meble i użytkujemy ten.
I dwie sypialnie.
Dwie sypialnie po siedem i pół metra. W każdej okno.
Zapraszam.
Wejdźmy sobie tutaj do środka.
Chodźcie proszę.
Wystarczy, żeby wstawić łóżko, jedno, dwuosobowe, szafę, e, półeczki i mieć swoją przestrzeń.
Przypomnijmy, Michał, proszę Ciebie, zanim wejdziemy do sypialni numer dwa, czy do pokoju dzieciaków, z czego wykonane są te ściany?
No, ściany są z takiej tradycyjnej technologii szkieletowej.
W, w tej technologii między tymi elementami konstrukcyjnymi jest docieplenie, wełna mineralna. Tutaj z zewnątrz mamy również w pewnych miejscach jeszcze tynk dołożony, także jest też zewnętrzna warstwa docieplenia takiego fasadowego. No i
A jak, jak długo powstawał ten dom? Tutaj na działce?
ten dom wykańczaliśmy go około trzech tygodni.
Okej. A sama konstrukcja, sama bryła?
Trzy tygodnie u nas w fabryce. No jest to większa powierzchnia.
A tutaj na miejscu?
Trzy tygodnie, trzy tygodnie, półtora miesiąca jesteśmy u klienta, kończymy inwestycję.
Ale od momentu przyjazdu do momentu dzisiaj oddania to jest około miesiąca czasu, tak?
Tak.
Okej.
I wejdźmy sobie.
Yy, pokój numer dwa.
Tutaj jest
Podobny, wiadomo, że zaaranżować to można. Wiesz, to nie jest program y, o aranżacji wnętrz, tu jest bardziej program o tym, jak można zaaranżować swoje pieniądze, swoje życie i niekoniecznie wydawać półtora miliona, chociaż jeżeli macie, to życzę, żeby było to dużo więcej oczywiście, czy bardziej okazałe. Natomiast można za te trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych zorganizować fantastyczne gniazdko do życia.
z tym wykończeniem to każdy ma inne upodobania i tutaj temat rzeka, prawda?
Dokładnie. Tak, tak.
Można.
Tutaj też mówiłeś mi przed nagraniem, że mamy dom do aranżacji dopiero, tak? Jest raptem położona podłoga, gładzie na ścianach i dopiero zaczyna się gdzieś kobieca ręka, czy, czy ręka projektanta, który, który będzie tutaj to miejsce urządzał, nadawał temu wnętrzu jakiegoś charakteru.
To firanki, tak, tak jest. Wejdźmy sobie.
Michał, bardzo ważna kwestia. Mówiłeś, że to jest dom premiera. Zamiast premiera Morawieckiego jakiś pan się tu kręci, zaraz go będę prosił o jakiś krótki, krótką wypowiedź, ale na pewno nie premier obecny.
Może to przyszły premier albo były premier.
Dlaczego dom premiera?
Słuchajcie, no bo wszystko się zaczęło w, na początku roku z Nowym Ładem, prawda? Musimy się przygotowywać i e, wiąże się to z tym, że jest łatwiej i szybciej uzyskać to pozwolenie na postawienie tego budynku, czyli jest to budynek na zgłoszenie z projektem budowlanym. Nie wymaga on tej procedury pozwolenia na budowę. Dlatego słynny dom premiera tak się nazywa, bo sam premier z mównicy to ogłaszał.
Czy kancelaria premiera, powiedz, tutaj jest partnerem tego odcinka?
<laughs> Jeszcze nie.
Nie, jeszcze nie. Nie, nie masz dotacji tutaj żadnych, tak?
<laughs> Nie mam dotacji niestety żadnych, ale no, może się przychylą jak.
A powiedz, powiedz tak na poważnie, czy to, że ułatwiona jest to procedura pozwolenia, którego no nie ma, tej możliwości budowania, czy to sprawiło, że tych domów zamawia się, buduje więcej?
Na pewno część osób po prostu zainteresowała się dzięki temu tematem, bo w jednych przypadkach taki dom wymaga po prostu pozwolenia, bo co działka, co gmina, to inne tam wymogi, legislacja.
A jak było tutaj?
Tutaj było zgłoszenie.
Czyli tu się to sprawdziło, tak?
My, my przygotowaliśmy, tak, tu się sprawdziło, dom na zgłoszenie.
Dom na zgłoszenie.
Dom Premiera na zgłoszenie, dokładnie tak.
Ogrzewanie?
Mamy tutaj maty w podłodze elektryczne.
Klimatyzacja będzie?
To już zależy od klienta.
Dobrze, a fotowoltaika, pompa ciepła?
W tym projekcie to, co uwzględniliśmy, to jest tak, jak widzimy. Tak, a już dodatkowe, tak jak widzieliśmy w, w poprzednich domach, w poprzednich odcinkach, to to już co budynek, co inwestor, to inne są po prostu te realizacje. Każda inna.
Po ostatnim odcinku, jeszcze a propos takiej surowej budowlanki i liczb, parę osób napisało i zapytało, czy taki dom, czy taki obiekt można przystosować pod kwatery pracownicze. Buduje się teraz sporo fabryk w Polsce, sporo centrów logistycznych. Pracownicy fizyczni chcą mieszkać w lepszych warunkach. No, fajniej mieszkać w czymś świeżym, czystym, nowym, niż w jakiejś zatęchłej kamienicy albo, albo dziwnym budynku przystosowanym pod takie cele.
Tak jest.
Czy w takim y, domu można by wygospodarować, nie wiem, cztery pokoje i właśnie takie kwatery urządzić?
Domy jak najbardziej są do aranżacji, więc czy pod domy na wynajem krótkoterminowy, długoterminowy, czy też kwatery pracownicze, jak najbardziej to rozwiązanie spełni swoją funkcję, tylko oczywiście odpowiednio trzeba to zaaranżować. Podzielić na pokoje, tak żeby stworzyć tą przestrzeń do życia, do części wspólne, łazienkę. Tutaj jak najbardziej odpowiedź jest na tak.
Jeszcze powiedz, proszę, w ilu modułach przyjechał ten dom?
Cztery. Cztery moduły, dwie ciężarówki, tak był tutaj z fabryki przywieziony.
Cztery moduły. Dom zrobiony w dziewięćdziesięciu procentach pod dachem twojej fabryki. Przypominamy, że Michał jest przedsiębiorcą, który robi to drugi czy trzeci rok z rzędu. Tych domów postawiłeś ile?
No już przeszło sto dwadzieścia domów u klientów, a my sprzedanych prawie dwieście.
Jasne. Ja, Michał, gratuluję Tobie kolejnego tutaj klienta, kolejnego domu. Myślę, że właśnie klientowi chcę pogratulować osobiście.
Klientowi też gratulujemy takiej.
Myślałem, że będę premierowi gratulował, bo miał być dom premiera. Przygotowałem się specjalnie. Wiem, że premier gdzieś tam na kanale u Adriana chyba wystąpił. No to byłem przygotowany.
Przyjeżdżaj do nas, w końcu na pewno trafimy na premiera też.
Może i, może i premier z kolei taki dom kupi.
Może
Natomiast chciałbym autentycznie pogadać z klientem, który zainwestował tutaj pieniądze, będzie tutaj mieszkał, dlaczego się na to, na taki dom zdecydował.
Dzień dobry.
Nazywam się Kuba Midel, mam taki kanał na YouTube o przedsiębiorczości, o biznesach, o równowadze życiowej, finansowej.
Oglądam.
Naprawdę?
Tak.
Aha. No to bardzo mi przemiło. Gratuluję działki przede wszystkim, bo jest tutaj mimo bliskości Warszawy fantastycznie.
Dziękuję.
Drugie pytanie, wchodzę w tę branżę domów modułowych, trochę jako obserwator, trochę jako przyszły inwestor. Pytanie najuczciwsze jak można. Dlaczego taka, taka technologia, a nie dom murowany tradycyjny?
Dla, no wiele czynników, głównie dwa. Pierwsze, że, że dom jest łatwy do ogrzania, oddycha, jest o wiele przyjemniej niż w murowanym domu. A druga, że proces budowy trwa kilka tygodni. Zamówiliśmy dom w wersji pod klucz, więc jedyne co muszę teraz zrobić, to wstawić meble.
Ale to się dzieje, to jest realne, bo wie pan, łatwo się nagrywa filmik, to jest dla nas, nie wiem, pół dnia roboty, filmik jest nagrany, ale mówi pan, że równie łatwo się robi dom.
Tak. No, no to nie ja robiłem, robiła <laughs> firma HOCOMO, bardzo dziękuję. Ja, ja jedyne co przyjeżdżałem popatrzeć, jak trwa proces budowy. No, mojego zaangażowania w to nie było żadnego.
W trakcie nagrywania tych odcinków dla telewizji jeden człowiek powiedział, że przyjechał rano, czy miał przyjechać rano zrobić zdjęcia, przyjechał po pracy, a dom już był postawiony, bo chciał robić zdjęcia w trakcie realizacji, ale dom już był, był gotowy po robocie.
Ale tak to działa, że ja przyjeżdżałem, no to nie wiem, co drugi, trzeci dzień, to no postępy były bardzo duże. No, bardzo, sam proces budowy domu bardzo mi się podobał.
A co pan sądzi o tej technologii? Czy ona wyprze tą, tę, tę, tę tradycyjną technologię, która jest no, minimum chyba dwa razy droższa i niestety, ale no, dużo wolniejsza, jeśli chodzi o, o czas, o budowę?
To tego nie wiem, czy, czy jest lepszy, czy gorszy, to się przekonam, ale, ale tutaj na działce obok moi rodzice postawili drewniany dom pięćdziesiąt lat temu i, i mieszkali w nim do, do śmierci, tak?
Ale jest tańszy i szybszy, prawda?
I, i było bardzo dobrze, bardzo, no bardzo ciepło, nie, nie było całych tych problemów i również proces budowy trwał moment.
Czy tutaj będzie pan mieszkał cały rok, czy to jest dom rekreacyjny?
To jest dom rekreacyjny, my z żoną przeszliśmy na emeryturę. E, mieliśmy wielki dom, znaczy wielki, no dwustumetrowy dom tradycyjny. E, kupiliśmy kampera, wsiedliśmy w kampera, wyjechaliśmy na osiem miesięcy w podróż do, do Hiszpanii, Portugalii i nagle się okazało, że osiem miesięcy spędzamy w sześciometrowym kamperze i, i nic nam więcej do szczęścia nie potrzeba. W związku z tym sprzedaliśmy <laughs> natychmiast dom. Kupiliśmy ten dom, jest no pewnie z osiem razy większy od tego kampera. No i plan życiowy mamy taki, że tu spędzamy lato, a pozostałą część roku podróżujemy.
A proszę powiedzieć, skąd przekonanie w nas, Polakach, było, myślę, od kilku pokoleń, że dom ma być właśnie wielopokoleniowy, duży. Jak się przez Polskę jeździ, widzimy te kostki, gdzie jest sześć balkonów, prawda, cztery pokoje na dole, z kuchnią, gdzieś tam salon, dzieci, teściowie, zięciowie i tak dalej. Dzisiaj wraca pan jako podróżnik, jako człowiek spełniony do domu, który no przecież nie jest największy na świecie i w Warszawie macie na pewno bardziej okazałe inwestycje, a widzę ogromne szczęście na twarzy.
No, okazało się, że, że kamper sześciometrowy jest właściwie tylko miejscem do tego, żeby się przespać, bo, bo, bo cały mój ogród jest po, poza domem. Całe życie toczy się poza tymi metrami kwadratowymi. To dotyczy kampera, jak i tutaj. Tu mam bardzo dużą działkę, ponad pięć tysięcy metrów, więc życie towarzyskie będzie się toczyć na tarasie. I no, natomiast mam bardzo wielu znajomych. No, ja mam ponad sześćdziesiąt lat i wielu moich znajomych przeszło proces budowy domu i wszyscy, wszyscy budowali domy dwieście, trzysta, czterysta metrowe.
I nagle się okazało, że dzieci poszły w świat i oni zostali sami w tych <laughs> wielkich domach, które trzeba ogrzać, które... Zresztą, no, nasz przykład, my mamy, mieliśmy dom dwustumetrowy i ograniczaliśmy się do salonu, w którym spędzaliśmy dzień, czy też popołudnie, bo pracowaliśmy oboje. Na, na górę wieczorem się przespać, a do pozostałych trzech pokoi wchodziliśmy chyba tylko sprzątać, bo, bo nie korzystaliśmy z tego, więc
Powiem panu uczciwie, bo jeżeli pan też ogląda ten kanał, to moja historia jest taka, że też zachłysnąłem się jak du- dużym domem. Były możliwości kredytowe, była gotówka, człowiek kupił dom największy jak mógł, bo, bo tak było gdzieś to zakodowane. Mamy podobnie dzisiaj, wykorzystuje się go, bo są dzieciaki, bo jest jakaś siłowienka, jakieś tam duperelki, garaże i tak dalej. Rzeczywiście do szczęścia wiele nie potrzeba, ale jeszcze pan jako człowiek, można powiedzieć, bardziej do, do, dojrzały, po prostu starszy, co by doradził ludziom lat dwadzieścia, trzydzieści, może nawet czterdzieści? Czy jest sens harować na swój dom przez trzydzieści lat, w którym się nie mieszka? Bo tu jest chyba fundamentalne pytanie.
no, wydaje mi się, że budujmy domy takie, jakie są nam naprawdę potrzebne. Nie budujmy na zapas, bo, bo jeżeli będziemy chcieli to zrobić, zawsze można sprzedać ten, kupić większy lub mniejszy, bo może się okazać, że nasze, może potem koszty utrzymania tych wszystkich domów są już zwłaszcza teraz no bardzo duże, czy, czy prąd, czy gaz, czy, czy ogrzewanie, to nie, nie jest to nam do szczęścia potrzebne. No może lepiej w takie te pieniądze właśnie wydać na lepsze wakacje, czy, czy jakąś podróż, żeby sobie gdzieś coś zobaczyć, a siedzenie w stupięćdziesięciometrowym salonie jest tak samo wygodne jak siedzenie w pięćdziesięciometrowym salonie.
Tylko wydaje mi się jeszcze, że jak ktoś już ma salon, który ma sto pięćdziesiąt metrów, to stać go na gaz cztery czy pięć tysięcy miesięcznie. Natomiast problem, wie pan, mają ludzie, którzy wchodzą na rynek pracy, którzy pracują gdzieś tam w korpo czy na swoim i wzięli kredyty na mieszkanie, które ma czterdzieści pięćdziesiąt metrów, gdzie przy dwójce dzieciaków nie ma salonu sto pięćdziesiąt metrów, nie ma tego tak zwanego luksusu, a ratę typu dwa i pół, trzy, cztery tysiące albo pięć trzeba miesięcznie płacić.
Ale chyba zaczynamy mówić o polityce, <laughs> ale to, to nie ten temat.
Nie, wie pan, o ekonomii. Myślę, że zaczynamy mówić o ekonomii, że gdzieś wracamy do filozofii, do rozsądku. Czy to nasze życie nie jest zbyt krótkie, żeby przetracić je na to, żeby spłacać po prostu trochę cegieł od dewelopera, prawda?
No, no, no na pewno, na pewno nie, nie opłaca. No, nie, nie opłaca się y, całe życie pracować po to, żeby płacić raty kredytu, bo, bo moja żona mówi, że trumna nie ma kieszeni i nie <laughs> należy tam pakować oszczędności.
I dorobić się, prawda, mieszkania w bloku.
Należy z tych oszczędności korzystać, z pracy korzystać. No, no, my mieliśmy plan od wielu, wielu lat, od piętnastu lat mieliśmy taki plan, więc oszczędzaliśmy swoje pieniądze, poczyniliśmy inwestycje, kupiliśmy mieszkania, które dzisiaj nam pomagają, dokładają nam się do naszych naszych celów podróżniczych do dofinansowania.
Mieszkania pod wynajem. Mogę uścisnąć dłoń?
Tak, mieszkania pod wynajem.
Jak tu starszy kolega, prawda, nowo poznany, mówi, że też tak to działa, no to...
Także no, gromadzimy te pieniądze z emerytur, z inwestycji, z oszczędności i jak się okazało, mieszkanie w kamperze to nie jest wcale taka droga sprawa i, i planujemy lada chwila znowu wyjechać.
Aha.
Bo jak się <laughs> teraz okazało, to że życie w takiej Hiszpanii może być nawet tańsze niż w Polsce.
To jest absurd.
Tak.
Czyli jednak politycznie coś tam pana uwiera, co? Chyba nas wszystkich, moi drodzy.
Tak, to tak.
Wie pan, dlatego też...
Tak, ale o tym <laughs> nie zacznę mówić.
Wie pan, ja też nie, yy, chociaż trochę tam yy, dokuczam. <laughs> Dzisiaj w ogóle dom premiera nazwaliśmy ten odcinek.
Ja.
Natomiast, wie pan, życie też, jeżeli możemy doradzić, czy jakoś yy, zaprosić do dyskusji państwa, że żaden premier, czy to będzie ten premier, czy obecny, czy zeszły, czy rządy, czy to w Polsce, czy w Hiszpanii, nikt nam nie wróci życia.
Tak.
I trzeba kombinować, tak? Jeżeli będzie kogoś stać, nie wiem, na, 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 na dom w Dubaju, czy tam coś, to niech kupuje. Natomiast wydaje mi się, że trzeba korzystać z takich rozwiązań, z takich możliwości, jakie są w tej chwili. Akurat urodził się taki pomysł w ogóle na te domy modułowe, gdzie można za paręset tysięcy złotych, czy nawet już za sto tysięcy oglądaliśmy w ostatnim odcinku dom, trzydzieści pięć metrów, po prostu sobie żyć. Jak kasy będzie więcej, można to powiększyć, można kupić i dwa pałace, ale, ale na pewno taka alternatywa, taka możliwość.
Jeżeli pan to wspomniał o premierze, chciałbym powiedzieć, do, dom na zgłoszenie, tak to się ładnie nazywa, a tak naprawdę to, to tak nie jest, żeby ten dom powstał.
Mhm.
Praktycznie trzeba przejść całą procedurę budowa-, tak, taką jak do budowania znacznie większego domu. Różnica jest tylko taka, że nie potrzeba kierownika budowy, ale dokumentację i projekty, i no wszystko trzeba złożyć tak jak do budowy normalnego domu. Także to tak nie do końca jest prawda takie, że zwykłe zgłoszenie wystarczy. Troszkę się przy tym trzeba nachodzić.
Czyli premier sobie zrobił dobry P R, a inwestor i tak musi się i tak zrobić swoją robotę.
No, no ja, jak zawsze przepisy nie nadążyły za zapowiedziami.
Jasne. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Ja dziękuję.
Kłaniam się. Jeszcze wrócę na chwilę do Michała.
Zapraszam, jak, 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 jak zrobimy tutaj teren zielony, tak.
Jak będzie skończone.